Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać najnowszą muszlową serię glubschis. Kochani, otwieraliśmy już serię drugą, sercową, trzecią, koniczynową, a teraz przyszedł czas na czwartą, czyli muszlową. Jak doskonale pamiętacie, w środku znajdują się welurowe figurki z sygnaturą nici, czyli tą gwiazdką na nóżce. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, to oto saszetki zakupiłam w Empiku za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kochani, co do figurek, to powiem Wam, że jest to topka, jeżeli chodzi o wygląd oraz całe wykończenie figurki. I tym bardziej totalnie mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy! Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, jak zawsze saszetki glubschis są totalnie kolorowe, metaliczne i wykręcone. Jako że mamy tutaj muszlową kolekcję, to główne figurki są przedstawione jako syreno-zwierzaczki, a mianowicie rzadka postać, czyli króliczek trzymający muszlę i jest właśnie syrenką. Super rzadka, czyli jednorożec z perłą. Wow, ale świetne nawiązanie. Perła, która jest z muszli i jest oczywiście właśnie ten jednorożec również syrenką. Więc mega wykręcona seria i już nie mogę się doczekać, aż zaczniemy ją otwierać. Wow, ile mamy tutaj postaci do trafienia. Oczywiście celuję w te mega rzadkie. To w zasadzie by było na tyle, a tak to wszystkie są mega fajne. Dobra, otwierajmy. Dobra, easy open mamy tutaj z jednej strony. Jest albumik, fajosko. Będziemy mieli na czym odhaczać. Fajnie, fajnie, bardzo ładnie to się prezentuje. I nasza pierwsza postać to... <gasps> Ośmiornica! Ale ładna, jaki słodziak! Mega! I oczywiście coś, co jest bardzo charakterystyczne dla glubschis, czyli gwiazdka nici. To, co jest super, to że figurki są welurowe i to jest naprawdę mega wyjątkowe. Oraz druga rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla glubschis, to błyszczące oczka. Coś bardzo podobnego jak w Durables. Dobra, lecimy. I jest to Kiku. Jak to możliwe? Druga figurka i powtórka. Przecież to jest niemożliwe. Ale powiem wam coś, czego nie powiedziałam przy pierwszej figurce, że one są takie bardzo konkretne, masywne. Zresztą mogliście słyszeć, jak ustawiałam pierwszą figurkę, że są ciężkie. I to jest super. Kolejna saszeta. Tutaj nie powinno być już ośmiorniczki, ponieważ czuję, że jest o wiele mniejsza figurka w środku. <gasps> Jest to pszczółka! Ja nie wierzę, ona ma błyszczące skrzydła z diamentem! O M G, jaka dorobiona postać. Ale czad. I te super słodkie czółenka. Naprawdę mega świetnie, dokładnie zrobione figurki. I mogę wam powiedzieć, że o wiele bardziej podobają mi się figurki glubschis, aniżeli ty, które są bardzo podobne, ale glubschis jest o wiele bardziej dorobiony. Odhaczamy. I jest to Miss Bees.
Uwaga, mamy tu <gasps> nową postać! Jest to Misiu? Nie, nie, to nie jest lisek. Tak, misiu. Jeszcze przez chwilę myślałam, że może lisek, ale nie, ma za krótki pyszczek i nie ma niestety ogonka jak lisek, więc musi to być misiu. Sprawdźmy i go znajdźmy. O tak. O, jest to Stabi. Ale mega. Bardzo fajna postać. Mało morska, ale cóż, lecimy dalej. Zresztą w sumie tak jak i pszczółka, nie? I kochani, otwieramy piątą saszetkę, czyli naszą piąteczkę i liczę tutaj na wyjątkową postać. Albo przynajmniej nową i niepowtórkę. <gasps> Mamy zebrę! Ale czaderska! Wow! Ważne, kochani, że nowa postać, nie? Ale spójrzcie na jej ogon! Ale to jest mega dorobione, że nawet ten ogon ma oddzielnie swoje paski i oddzielnie na pleckach ma paski, bo wiecie, mogliby pójść na totalną łatwiznę i zrobić jedne paski po długości, ale tutaj wszystko jest zachowane. Jeju, i tak grzywa! Mega czad! Ale świetnie wygląda ta zebra. I trafiła nam się Mankalita. Crazy imię. Jest to krówka! O jacie, bardzo zbliżona kolorystycznie do naszej zebry. I w ogóle fajne połączenie kolorów szary oraz różowy. I to taki, wiecie, pudrowy róż. Mega czad, taki słodziak. Ale fajnie. I spójrzcie na tą grzywę. Jest mega świetnie zrobiona. I właśnie bardzo fajne, kochani, jest w glubschis nici to, że jest dbałość o wszelkie szczegóły. Spójrzcie na ten ogonek. Totalnie dorobiona postać. Włoski, welur, piękne, błyszczące oczy. Nie ma tutaj czegoś takiego, że farba jest rozlana albo gdzieś jest niedomalowane. Te elementy wyglądają, jakby były oddzielnie przygotowywane. Totalny czad. Odhaczamy i mamy mulon. <gasps> Mamy panciochę! Różowo-białą! Ale ma czaderskie oczy! O M G, jaki piękny kolor, jaki piękny róż. I jak w większości figurek te łapki mają tak słodko przy sobie, takie wiecie, o, przy sobie mają przy klatce piersiowej tu i one tak są słodziaśnie ułożone. Mega fajnie. A pszczółka ma szeroko. Mega czad, mega słodziak. I trafiła nam się Mono. <gasps> Tukan? Papuga? Imię mamy Pelotti, więc biorąc pod uwagę to imię, to powiedzmy, że jest to papuga. Ale czadersko wygląda. Tak, musi to być papuga. Taka ara. Ale czad, pajasko, mamy nową postać i ona ma śmiesznie tak stópki zadarte. Mega. No to Pelotti, ciach. Oj, git. Kochani, miejmy nadzieję, że w środku będzie wyjątkowa postać. Albo chociaż nowa. Nie, nic z tych rzeczy się nie spełniło. Ja naprawdę już zaniżyłam poprzeczkę do mówienia, że chociaż chcę nową postać. Już nawet nie łudziłam się, że będzie wyjątkowa. A kochani, trafiła nam się powtórka. I kochani, ostatnia saszeta. Proszę, oby była nowa postać, okej? Tylko nie chcę powtórki. <gasps> Mamy psaka! Jaki słodziak! Ale jaki on jest wielki! Porównajmy go do tego misia.
Wow! Totalny czad! Jaka wielka figurka! Spójrzcie, naprawdę ma bardzo długi tułów, długie łapy. Mega! Ale fajosko! Jakie oklapłe uszka! I a propos detali. Od środka mamy różowe uszko. I tutaj. Nie no, czad. Nawet tak maleńka rzecz, czyli właśnie taki detal został zaznaczony. Piszcie w komentarzu, czy was też to tak urzekło, bo mnie bardzo. Jeszcze ogonek, omyky. Widać, że puchaty, bo takie fajne ma końcóweczki. Dobra, robimy miejsce naszego psiaka. Jej. Oj. I trafiła nam się baby. I kochani, patrząc tak na całokształt, na wszystkie figurki, to uważam, że trafiły nam się jedne z lepszych. A szczególnie ta ośmiorniczka najbardziej mi się z nich wszystkich podoba. I powiem wam szczerze, gdyby te nie były ultra rzadkie, to jakoś mimo wszystko najbardziej by podobała mi się ta ośmiorniczka. Bo ma najwięcej takich ciekawych detali, jest najsłodsza i najbardziej przypomina morską, muszlową kolekcję. No oczywiście pomijając to, że one trzymają te ultra rzadkie muszle i perłę, no to ta mi się najbardziej podoba i najbardziej jest tak zbliżona do tego morza. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy pszczółki, zebra, pandziocha, ośmiorniczki, papuszka, krówka, misiak oraz psiaczek. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy. Ja tak średnio jestem z nich zadowolona. Jeżeli chodzi o wygląd figurek, to jak dla mnie są one delikatnie przynudne oraz osiemdziesiąt procent tych figurek totalnie nie jest związana z oceanem, muszlami, perłami. No bo kochani, zebra, panda, pies, krowa to nie ma sensu. Jakoś średnio podoba mi się ta seria. Z tego wszystkiego najbardziej podoba mi się ośmiorniczka oraz opakowania. No a wiadomo, co do jakości, to tak jak mówiłam w trakcie odcinka, petarda. I oczywiście mega ciekawi mnie wasze zdanie na temat tej kolekcji oraz która figurka podoba wam się najbardziej. Piszcie w komentarzu. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory oraz klikajcie kolejną propozycję na moim kanale. Piąteczka!